Siemanko, kolejny filmik ze skuterem Daelim. Trochę go porozkręcałem. No i tak, z tego co tu widać, to zawory wydechowe luz mają. Mierzyłem to 0,15, więc w miarę ok, trochę za dużo, ale ssące luzu nie ma nic, ale jeden nie ma w ogóle luzu, a drugi ma. I to takie 0,08. Więc to trzeba skorygować. Łańcuszek rozrządu dosyć napięty, ale napinacz już się sporo wyciągnął. No ale dobra, nie czepiajmy się. Teraz tak, chciałem pokazać, w jakim stanie jest koło magnesowe. Wygląda tak. Sama rdza. W koło zardzewiałe. Następna rzecz. O, kabelek tu. Dobra, to było tak. I tu była osłona plastikowa silnika. Słabo widać. O, w tym miejscu. No i kabel na uszczelce. I tak to zagięte. Ostro. No ale żeby było mało, patrząc tu po kablach, które wychodzą z zapłonu, to też się coś dzieje.
Żółty kabel się już pali. Topi się. Bez osłony. Kabelki na wierzchu. Tutaj kable wszystkie w izolacji. Tutaj widać poprzecierane. A króciec jest tak pęknięty. Tu jeszcze widzę, o, kabel plusowy akumulatora. Sama rdza. Do rozrusznika, co idzie trochę w lepszym stanie. I tak to wygląda.
Linka gazu też już poszczępiona. Wąż powietrza, który zasysa powietrze do filtra, poklejony izolacją. No tu jest ok. No i dobra, zobaczymy, co dalej. Do następnego. Nara.